Imprezy, które zrealizowaliśmy w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Zimowy spływ kajakowy.
Amatorskie Mistrzostwa Województwa Lubelskiego w piłkę siatkową. Rowerowy rajd na orientację Zdezorientowani dwa tysiące dziewiętnaście.
Światowy Dzień Dojeżdżania Rowerem do Pracy. Wiosna, lato i jesień. Dzień Dziecka w kajaku.
Zajęcia z kajakarstwa dla uczniów Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Firleju. Spływy kajakowe, rozpoczęcie wakacji, rodzinnie na kajakach dwa tysiące dziewiętnaście oraz powiatowe zakończenie sezonu kajakowego.
Patriotyczny rajd rowerowy, pielgrzymka rowerowa do Chełma, turniej piłki siatkowej drużyn mieszanych.
Drodzy Państwo, szanowni darczyńcy, w dwa tysiące osiemnastym roku przekazaliście nam z jednego procenta podatku kwotę siedmiuset dwóch złotych. Dzięki tym środkom w roku dwa tysiące dziewiętnastym udało nam się zrealizować nasze cele statutowe, między innymi poprzez wymienione wydarzenia. Serdecznie dziękujemy.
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 Serdecznie dziękujemy.